Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają,
Patriotyzm, miłość do ojczyzny warto wpajać już w najmłodszym wieku, dlatego uroczystości związane z ważnymi wydarzeniami historycznymi organizowane są w przedszkolach. Z okazji Święta Niepodległości gościliśmy z kamerą w przedszkolu numer jeden w Kozienicach. Tu odbyła się uroczysta akademia pod hasłem Czy jesteś małym czy dużym przedszkolakiem, bądź z tego dumny, że jesteś Polakiem. W tym dniu w placówce panowała doniosła atmosfera, a nauczyciele i goście ubrania mieli przyozdobione biało-czerwonymi kotylionami. Dzieci z wszystkich grup zaprezentowały program artystyczny, na który złożyły się wiersze, piosenki i tańce polskie.
Krakowiaczek ci ja, krakowskiej natury, kto mi wejdzie w drogę, ja na niego z góry. Krakowiaczek ci ja, któż nie przyzna tego, siedemdziesiąt kółek u pasika mego.
Odśpiewany został także wspólnie z przybyłymi gośćmi i rodzicami hymn polski i wyrecytowany wiersz Kto ty jesteś, Polak mały. Mali artyści poubierani w piękne stroje nawiązujące do polskiej tradycji występowali z dużym zaangażowaniem. Po występach wyemitowany został film Polskie symbole narodowe, przygotowany przez Instytut Pamięci Narodowej. Mowa w nim była o naszym godle, fladze i hymnie. Cała akademia przygotowana została przy zaangażowaniu wszystkich nauczycieli z przedszkola. Nad całością czuwały panie Melania Krupa, Aldona Kruszel i Dorota Jankowska. Na zakończenie wszyscy wspólnie odśpiewali piosenkę Jesteśmy Polką i Polakiem. W gronie przybyłych był pułkownik Wojska Polskiego w stanie spoczynku Bronisław Żurkiewicz. Po zakończeniu uroczystości został on przez dzieci obdarowany kwiatami. Za piękne występy podziękowała dyrektor placówki Ewa Lenarczyk.